Jesteśmy, proszę Państwa, na Oleśnickim Dworcu. Państwo widzicie sporo tutaj zamieszania. Żołnierze w mundurach rosyjskich, niemieckich, austriackich. Sporo młodzieży, sporo VIP-ów, sporo sympatyków kolei. Tą imprezę zawdzięczamy klubowi sympatyków kolei we Wrocławiu i oleśnickiej młodzieży, która z drugiego liceum, która zrekonstruowała i odremontowała wspólnie właśnie z klubem sympatyków kolei wagon, który jest za nami. Wagon towarowy, którym były transporty prowadzone repatriantów, którzy trafili na nasze tereny w latach 40. Proszę Państwa, ten dworzec <laughs> chyba niestety w 45 wyglądał nieco lepiej niż w tej chwili. A dzisiaj chciałbym bardzo chętnie ogłosić wznowienie linii Wrocław, Oleśnica, Syców, Kępno i być może Wieluń. Taki jest zamysł, aby rozpocząć działania na rzecz wznowienia tej linii. Byłoby to z pewnością ożywcze dla naszych stosunków gospodarczych, dla naszych kontaktów, ale też bardzo wiele dzieci czy młodzieży zainteresowanych jest szkołami wrocławskimi właśnie z terenów Kępna, Wielunia, a także kontaktami z naszym terenem. Podejmiemy takie działania, będziemy starać się, aby one były w najbliższych latach skuteczne. Mamy wielu przyjaciół, właśnie tych, którzy dzisiaj się tutaj zgromadzili, ale również tych, którzy zasiadają we władzach, czy to Urzędu Marszałkowskiego, czy to w Urzędzie Wojewódzkim, którzy na dzisiaj deklarują nam sprzyjającą atmosferę wokół tego. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że nie będzie to szybko, że nie jest to przedsięwzięcie łatwe, bo stan techniczny, począwszy od dworców kolejowych, również torów kolejowych, infrastruktura jest zaniedbana, zniszczona, wymaga rekonstrukcji, remontów, wymaga jeszcze dużych nakładów inwestycyjnych, ale myślę, że trzeba się starać, bo z pewnością byłaby to rzecz dla nas bardzo korzystna. Wspieramy tę inicjatywę. Dzisiaj bawimy się w formie piknikowej. Słońce świeci, pogoda w miarę dopisuje. Mam nadzieję, że będzie to wspaniała zabawa dla wszystkich uczestników tej imprezy.